Witamy! W tym filmie wyjaśniamy, jak ubiegać się o laptop w Leergeld Den Haag. Masz dzieci w wieku od czterech do osiemnastu lat z ważną kartą Ooievaarspas, które mieszkają w Hadze? W takim razie możesz zawnioskować do Leergeld Den Haag o komputer dla Twojego dziecka. Może to być sprzęt komputerowy, laptop lub Chromebook. To, o który z tych trzech komputerów możesz się ubiegać, zależy od wieku Twojego dziecka oraz szkoły, do której uczęszcza. Dla dzieci w wieku od czterech do dwunastu lat możesz ubiegać się o odnowiony sprzęt komputerowy. Odnowiony oznacza używany, ale w stanie jak nowy. Wniosek możesz złożyć telefonicznie lub na naszej stronie internetowej. Jak chcesz go złożyć telefonicznie, możesz do nas zadzwonić w dni robocze między godziną dziewiątą a dwunastą trzydzieści pod numerem zero siedem zero trzy sześć zero jeden trzy trzy siedem. Teraz pokażemy, jak ubiegać się o laptopa. Podobnie jak sprzęt komputerowy, laptop również jest odnowiony. O laptopa mogą ubiegać się dzieci od szóstej klasy szkoły podstawowej. Wniosek o przyznanie laptopa możesz złożyć telefonicznie lub na naszej stronie internetowej. Jak chcesz go złożyć telefonicznie, możesz do nas zadzwonić w dni robocze między godziną dziewiątą a dwunastą trzydzieści pod numerem zero siedem zero trzy sześć zero jeden trzy trzy siedem. Jak chcesz to zrobić elektronicznie, wejdź na stronę w w w kropka leergeld den haag kropka n l, następnie kliknij Doe een aanvraag. Przewiń odrobinę w dół i kliknij przy polu laptop na Aanvragen. Następnie kliknij na Direct naar het aanvraagformulier. Przy polu Aanvraag voor kliknij na Laptop tweedehands. W polu Aanvrager wybierz swoją rolę względem dziecka, którego dotyczy wniosek. Następnie podaj resztę danych. Po ich wypełnieniu wpisz dane swojego dziecka w polu Invullen gegevens kind. Po podaniu wszystkich danych kliknij Naar stap twee controleer gegevens. Sprawdź tutaj, czy podane dane są prawidłowe. Widzisz coś, co się nie zgadza? Kliknij przycisk Foutje gezien. Wszystko się zgadza? Przejdź na dół strony i kliknij Bevestig aanvraag.
Twój wniosek jest teraz gotowy. Jeśli laptop będzie dostępny, Leergeld Den Haag skontaktuje się z Tobą w celu ustalenia terminu odbioru. Dopłatę możesz uregulować przy odbiorze laptopa. Życzymy Twojemu dziecku wiele radości z nauki z komputerem i do zobaczenia przy następnym filmie.